To jest całe koło. Jeśli koło podzielimy wzdłuż średnicy na połowę, to otrzymamy półkole. Natomiast jeśli zaczniemy obracać półkolem wokół średnicy, to otrzymamy kulę. Z polecenia wiemy, że pole półkola równa się P. Czyli możemy powiedzieć, skoro całe koło liczymy ze wzoru pi r kwadrat, to połowę tego wzoru stanowi półkole o polu równym P. Wyznaczmy z tego wzoru R. Pomnóżmy więc obustronnie równanie przez dwa. Podzielmy je przez pi i stąd otrzymamy, że r kwadrat to się równa dwa p dzielone przez pi. Powtórzę to jeszcze raz, że w wyniku obrotu półkola wokół jego średnicy otrzymamy kulę. Pole powierzchni kuli liczy się z takiego wzoru. Do tego wzoru podstawmy w miejsce r kwadrat to wyrażenie i policzmy pole tej figury, która powstaje. Przepisuję ze wzoru cztery pi, w miejsce r kwadrat wstawiam ten ułamek. Następnie skracam liczby pi i zostawiam takie rozwiązanie. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli lubisz oglądać moje rozwiązania, to nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz koniecznie polub ten film. Dodatkowo pamiętaj, że wspierając ten kanał otrzymasz dostęp do ekstra bonusowych odcinków. Do usłyszenia za chwilkę w kolejnym rozwiązaniu. Pa, pa!